Dzień dobry Państwu, witam w drugi świąt Bożego Narodzenia. Chciałem złożyć serdeczne życzenia od redakcji Pomorskiej Telewizji Narodowej. Nie siedźcie za stołami, idźcie na spacer, tak jak ja to zrobiłem. No, życzę wszystkiego dobrego i no, jedzenia też smacznego, ale generalnie chodzi o to, żeby te święta przeżywać w gronie bliskich znajomych i zaprosić kogoś do stołu, nawet ubogiego, kto by nie miał sam, musiał być w tym czasie. No bo święta to tak samotnie spędzać to raczej ciężko. Kiedyś pamiętam, zdarzyło mi się, że byłem sam święta i źle się w tym czułem. Poszedłem też nawet do tej jakieś tam zaproszenie było Caritas, czy jakaś inna organizacja zaprosiła tych samotnych, to było chyba w Bydgoszczy wtedy mieszkałem. No i co? No i no musiałem jakoś tam tę Wigilię przeżyć wspólnie z tymi biednymi i samotnymi ludźmi. No dzisiaj już taki biedny to nie jestem, bo mam żonę, a to jest duże bogactwo. No więc z Sylwią razem Wigilię żeśmy spędzili z moją mamą i zaprosiliśmy taką z fundacji naszą podopieczną Grację, która byłaby sama, gdyby nie nasza inicjatywa. Przecież ten wolny talerz zawsze się znajdzie, a i jeść jest co naprawdę. Zapraszajcie ludzie na takie święta, no tych, co potrzebują być w święta razem, a nie samotnie. Dlatego jeszcze raz składam serdeczne życzenia zdrowych świąt Bożego Narodzenia. No i już mogę wyjść do przodu, bo kończy się rok 2019, a wiadomo, że ten rok no, był bardzo, że tak powiem, dla mnie owocny. Ja jestem zadowolony z tego 2019, ale wchodzimy w 20 rok i czego bym wam życzył w nowym roku i sobie, żeby był pokój na świecie, żebyśmy się przestali kłócić, żeby ten Sejm zaczął naprawdę coś robić dla ludzi, a nie jakieś wycieczki personalne, jakieś kłótnie i jakieś afery. No do jasnej cholery, skończcie te afery, weźcie się do roboty, chłopy, w tym Sejmie. No. Ja pozdrawiam wszystkich z działek, bo teraz jestem na działce. Tutaj można pokazać te drzewa ładne. O. I ten traktor, i tamtego. No i generalnie tu pokazać moją działkę. Proszę Państwa, bo sytuacja jest no, taka trudna i napięta, chciałem powiedzieć. No dlatego życzę wszystkim pokoju i natchnienia i natchnienia dobrego, dobra czynienia dla ludzi, bo przecież jeden człowiek powinien być człowiekowi bratu, a nie jak do tej pory człowiek człowiekowi wilkiem. No, życzę wszystkim jeszcze raz dobrego w nowym roku również. Redaktor Pomorskiej Telewizji Narodowej Sławomir Ziembiński, kontradmirał i dowódca morskich drużyn strzeleckich z Gdańska, zwany Czerwonym Korsarzem. Ahoj!